Witam wszystkie raki. No i mamy już grudzień, więc jest Boże Narodzenie. I dlatego też chcę Wam życzy, życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, no i jak najwięcej radości. No i niech Wam się marzenia wszystkie spełnią. No, mamy pełnię Księżyca szóstego grudnia i to właśnie w Bliźniętach, który kreu-, kreuje intensywny vortex mentalnych emocji i rozciągamy naszą inteligencję w sprawie czy dwóch, które musimy skonfrontować. Mamy też nów Księżyca, ale dwudziestego pierwszego grudnia. I to jest bardzo mocny i wpływowy cykl, jak również i bardzo szczęśliwy. I aby nasze intencje się spełniły, wymagana jest dyscyplina, cierpliwość i odpowiedzialność. Również mamy Wenus, który jest w Strzelcu i opuścił Skorpiona. Romantyczną energią, romantyczna energia i intensywna energia Skorpiona przeszła do wolnego duchem Strzelca. Na pewno też będą i tutaj intensywne chwile, biorąc pod uwagę fakt, że Strzelec jest znakiem ognistym. No i prawda i wyższe duchowe znaczenia są aspektem Wenusa w Strzelcu. Jowisz w Lwie będzie się po prostu cofał od dziewiątego grudnia do ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego. To dotknie większość urodzonych pod znakiem Strzelca, ponieważ Jowisz jest ich planetą, jak również i Lwa, którego słońce znajduje się w Jowiszu. Jeżeli masz Lwa i Strzelca na swoim wykresie urodzeniowym, to też cię będzie po prostu to dotyczyło. Ale czasami cofanie się planety może być też i pomocne. Po prostu daje nam szansę spojrzenia na aspekty w naszym życiu z innej perspektywy. Jowisz rządzi naszymi uczuciami. Jest to planeta mądrości, jak również entuzjazmu, optymizmu, no i daje nam możliwości rozwoju w naszym życiu. A jak się cofa, to wchodzi w nasze duchowe wnętrze i jego dalszy rozwój. No i też mamy Saturna, który opuszcza Skorpiona nareszcie i wchodzi do Strzelca dwudziestego czwartego grudnia. Zaczną się po prostu uciechy, bo opuszczając Skorpiona pobraliśmy lekcję życia, przynajmniej wielu z nas to zrobiło. I dlatego też wiele z nas odetchnie po prostu z ulgą, ponieważ wiemy, że lepsze dni już są przed nami, które dowiodą, że warto było czekać i ciężko pracować nad swoim życiem. Także to tyle, jeśli chodzi o planety. I pierwszą waszą kartą, drogie raki, na miesiąc grudzień jest siódemka kijów. I siódemka kijów mówi: zacznij wierzyć we własne siły i idź do przodu, drogi raku. Także uwierz we własne siły, bo pokonasz. Trzeba trochę czasami powalczyć, żeby dojść tam, gdzie się chce. Mogą zajść problemy na polu zawodowym, czyli w pracy, ale one też mogą być pokonane. No i oczywiście małe ostrzeżenie, zwróć uwagę na swoje zdrowie. Następną kartą jest czwórka kielichów. Życzliwość innych ludzi. Życzliwość innych ludzi. Nowe znajomości, czy też nowa znajomość. Albo i związek na horyzoncie. Osobiste zadowolenie i satysfakcja. Nowe plany i nowe zamiary. Akcja i realizacja marzeń, drogi raku. Także jak na razie to masz wspaniałą kartę. Następną kartą jest piątka monet. Nieoczekiwane wydatki. No wiadomo, choinka, Boże Narodzenie. Trzeba po prostu kupować prezenty, jak ja to mówię. Nieoczekiwane wydatki. Nowa szansa życiowa. Koniec finansowych problemów też. Może to być oferta nowej pracy <clears throat> Lub pracy w ogóle, jeżeli nie masz pracy, jeżeli nie pracujesz. Może być ta praca na krótki lub tymczasowy okres, ale to pomoże ci stanąć po prostu na nogi. Dostaniesz więcej siły. Otworzą się nowe możliwości dla ciebie. No i ostatnią kartą masz koło fortuny. Jeżeli jesteś niezadowolony ze związku, <clears throat> przepraszam, to możesz się spodziewać rozejścia, czy też końca tego związku. Ale masz na horyzoncie nowy związek, który będzie o wiele lepszy niż ten, w którym jesteś obecnie, jeżeli jesteś w jakimś związku. Tu mogą też zaistnieć niespodziewane zajścia i, i mądrość zdobyta praktycznie przez doświadczenie życiowe pozwoli ci na te na zmiany na lepsze. Także masz koło fortuny, które praktycznie wiedzie cię w dobrą drogę. No i ostatnią kartą, czyli aniołki. Masz praktycznie dwa aniołki. Grace and Antoniette na jednej karcie. Grace and Antoniette, czyli Antonina. Grace i Antoniette. So, Grace, aby uzdrowić tą sytuację, zauważ innych punkt widzenia ze zrozumieniem i wyrozumieniem. Czyli masz dobrą radę od Grace and Antoniette. Masz nawet ich dwa aniołki. Także bardzo ładna karta. No i oczywiście kamyczkiem na miesiąc grudzień dla raczka jest amazonit. Zielony kamyczek. Taki jasno, praktycznie niebieski.
Trochę przyciemniony jakby. Amazonii jego elementem jest powietrze, a astrologicznym, e, astrologiczną planetą jest Merkury. Jest bardzo pomocny, jak musimy się uwolnić od jakichś nałogów, alkoholu, papierosów czy też narkotyków. Wzmacnia odwagę i determinację, jak i instynkt, aby się wyzbyć niszczących zachowań czy niszczących nałogów. Także to tyle. No i oczywiście, jak zawsze, przypominam, kamyczki oczyszczać. Wrzucić je do szklanki z wodą, nasypać łyżeczkę soli niejodowanej i najlepiej je oczyszczać w nów księżyca albo w pełnię księżyca. I niech one się moczą i oczyszczają z tego dziadostwa nazbieranego przez parę dni, które nazbierały. Więc rano wtedy, jak już się wymoczą, oczyszczą, to można je ubierać, czy też nosić luzem, bo możemy to zrobić zawsze w jednej szklance luzem, czy też w biżuterii. Można razem wrzucić do jednej szklanki. I powtarzam, one zawsze nam dają to, jakie ich znaczenie jest, a zabierają od nas negatywne aspekty. Zarówno od nas, jak i z naszego otoczenia. Więc dbać o nie, to one też będą o Was dbać. Także to by było tyle. No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć prywatne rozłożenie kart, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem jest moja informacja, jest moja strona internetowa, na którą możecie wejść i tam jest formularz, wypełnić i wysłać, albo wysłać do mnie po prostu e-maila. I ja wtedy w przeciągu trzech dni z reguły odpowiadam. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i kosztuje dla tych w Polsce dwadzieścia dolarów. Dla tych w Polsce, którzy po prostu płacą z Polski. A dla tych, którzy mieszkają poza granicami kraju i pracują poza granicami kraju i płacą z innego kraju, pięćdziesiąt dolarów. Robię to przez Skype'a, telefon albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. I wówczas trzeba mnie zaprenumerować i mieć konto na Google'ach, ponieważ wtedy bardzo szybko to po prostu przechodzi. Także to by było tyle. Dziękuję za subskrypcję i proszę mnie zaprenumerować. To jest do tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Bardzo się cieszę, bo jest polska oglądalność u mnie już coraz większa i jestem z tego bardzo dumna. Odpisuję na wasz każdy komentarz. Także proszę do mnie pisać albo napisać komentarz. I dziękuję jeszcze raz. Niech Bozia błogosławi, a aniołki wiodą na wysokie szczyty. Do widzenia.